I mój kolejny gość, Centrum Stosunków Międzynarodowych, Eugeniusz Smolar, witam.
Witam.
Ta polityka jest zaplanowana, ma swoją ciągłość i osiągamy niebagatelne sukcesy. Jak pan y, oceni ekspozycję pana Czaputowicza?
Z pewną ulgą.
Bo mogło być gorzej i bywało gorzej w ostatnich latach.
Nie tylko, znaczy mi się przypomniał ten żydowski dowcip o kozie i rabinie, to znaczy jak, jak żeśmy wyprowadziliśmy kozę pod tytułem Waszczykowski, to Czaputowicz przy tym jest eleganckim e, dżentelmenem,
Właśnie, że wyprowadzają kozę. Myślałem, że mówiąc o kozie ma pan na myśli taką ostrą i dość prostacką antyunijną retorykę, której teraz przynajmniej przed wyborami starają się najwyraźniej unikać.
ale nawet na wszystkich dziedzinach, znaczy nawet wtedy, kiedy wysłuch- wysłuchałem tego samochwalstwa, w którym naprawdę niewiele się kryje, to było to podane w sposób cywilizowany, stonowany, bez grożenia komukolwiek.
Mhm.
To jest...
Widać, że pani Gosiewska na przykład nie złapała, że teraz na tym etapie mądrość etapu każe mówić trochę innym językiem, ale Czaputowicz wyraził linię na tym etapie.
Nie, no właśnie, właśnie, właśnie. Znaczy, Czaputowicz tak już ma. Tak, tak, jedyna rzecz, która wydawała mi się...
Pytanie tylko, czy ta linia się nie zmieni dzień po eurowyborach.
Ona jest potrzebna do eurowyborów. Tam bardzo silny wątek proeuropejski był, o czym zapewne będziemy rozmawiali. Jedyna haniebna rzecz, jaka jest, to jest to, kiedy on mówił, że usunięto dyplomatów z M S Z-u, tych, którzy współpracowali ze służbami bezpieczeństwa P R L. Kiedy wiemy, że usunięto,
Dyplomata Przyłębskiego na przykład usunięto.
ten, tak, na przykład nie usunięto, ale jednocześnie usunięto, jak wiemy, kilkudziesięciu byłych ambasadorów, czołowych dyplomatów, byłych wiceministrów spraw zagranicznych, którzy, daj Boże, weszli do służby dyplomatycznej na zaproszenie Skubiszewskiego, Gieremka i wszystkich innych kolejnych po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Znaczy agenci. A gdyby, gdyby pan Czaputowicz, nawiasem mówiąc też bezdyskusyjnie działacz opozycji, gdyby tak miał poważnie wygłosić, a nie tylko kampanijnie to orędzie, i gdyby miał użyć formuły używanej przez amerykańskich prezydentów przy okazji orędzi o stanie państwa, to powiedziałby, stan naszej polityki, po, musiałby powiedzieć, stan naszej polityki zagranicznej jest?
Działacze opozycji. Ja myślę, że, ja myślę, że oczekuje, oczekuje się, znaczy partia rządząca, ugrupowanie rządzące oczekuje od każdego ministra, w tym ministra spraw zagranicznych, ażeby nadał temu pewne pozytywne wyobrażenie.
Ja wiem, ale to ja tak naprawdę pytam pana, jaki, jaki jest stan naszej polityki zagranicznej.
On by, ja,
Tak naprawdę tak brzmi.
stan naszej polityki zagranicznej jest kompletnie nijaki, ponieważ od wyborów PiS traktuje politykę zagraniczną jako podległą polityce wewnętrznej i jedyny wymiar, który naprawdę się liczy, to jest wymiar bezpieczeństwa stosunki ze Stanami Zjednoczonymi i z NATO. I to jest, nie wymienił pojęcia i słusznie, i mądrze Fort Trump, o czym Amerykanie już powiedzieli, jakie są parametry ewentualne wzmocnienia wojska. Powiedział rutynowo o wzmocnieniu naszej współpracy w ramach NATO. Nie mówił wiele, o, chociaż pozytywnie, o mm, ewentualnych y, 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 zamierzeniach obronnych i w dziedzinie bezpieczeństwa Unii Europejskiej. Y, w związku z tym y, y, pozytywnie mówił o czymś, co nie istnieje.
Co nie istnieje. To znaczy dam przykład, aż mi się, aż się zdziwiłem, że to się znalazło w tym przemówieniu. Kiedy on mówił o stosunkach bilateralnych, to on powiedział, a ja cytuję, a mianowicie, że zamierzamy, zamierzamy wznowić polsko-hiszpańskie konsultacje międzyrządowe.
Ekscytujące.
To, jest nie, to nie tylko, dlatego że były całe rządy, zarówno hiszpański dwa razy do Polski, do Sopotu i do Warszawy oraz polski jeździł i to były bardzo bliskie stosunki, mhm. które potem się przekładały na wspólne decyzje na forum europejskim.
Ale przypominam sobie, że, że pani Szydło się ze dwa razy też z panem Rajoyem spotkała.
Ale ja mówię o konsultacjach międzyrządowych, gdzie przyjeżdża tak naprawdę sześciu do ośmiu najważniejszych ministrów i rozmawiają na ten.
Mhm. Między, rozumiem.
Otóż z Holandią kontynuujemy konstruktywną współpracę w ramach, nikt o tym nie słyszał, konferencji utrechckiej z wyjątkiem ekspertów. Co to znaczy? To znaczy, że my mamy kompletnie poplątane stosunki bilateralne.
I wyciągamy jakiekolwiek detale, żeby...
Jakiego, aż się dziwię, że, on to, że, że to się przedostało do tego przemówienia, bo to od razu pokazuje wymiar, w którym my zamierzamy odtworzyć stosunki międzyrządowe z Hiszpanią, której nam tak bardzo zależało na współpracy, choćby w kontekście decyzji dotyczących polskich transportowców w Unii Europejskiej, bo mamy z Hiszpanią wspólne, e, wspólne interesy i nie udało się.
Czy, czy w tej polityce, tak zwanej polityce zagranicznej PiSu dostrzega pan cokolwiek, co by pan mógł nazwać jako rys racjonalny?
Przede wszystkim... E, Przede wszystkim bardzo dobrze, że doszło do podpisania tej umowy z Danią na temat delimitacji wód terytorialnych na południe od Bornholmu, bo to jest od dekad, od bodajże czterdziestu czy ponad czterdziestu lat to był punkt zapalny, a było to niezbędne do tego, żeby przyklepać ostatecznie budowę Baltic Pipeline, czyli gazociągu płynącego z Norwegii przez Danię do Polski.
W kwestiach europejskich.
To jest niesłychanie istotne, dlatego że, dlatego że nam umowa z Gazpromem na dostawę rosyjskiego gazu kończy się w momencie, kiedy mamy kończyć budowę tego gazociągu.
Kończy się za chwilę.
Jeśli się opóźni budowa gazociągu, będziemy w ogromnym kłopocie. Ponieważ nie będziemy mieli dostaw z Rosji, której mówimy, pokazujemy środkowy palec i mówimy, nas nie interesują jakiekolwiek stosunki z Rosją. Trzymajcie się od nas jak najdalej.
Ale umowa z Danią w sprawie delimitacji to nie, wyda, nie wygląda znowu jak jakiś szalenie imponujący sukces polityki zagranicznej, co?
Pytał się mnie pan o pozytywy, więc się staram.
O cokolwiek.
Więc yy, jestem nie, nie, więcej niewiele, dlatego że reszta to, to jest rutyna, jak na przykład stosunki z Chinami, a nie mamy prawie, w ogóle nie mamy inwestycji chińskich.
Jeszcze, jeszcze pan coś wystara? To wszystko.
Kiedy miałem okazję,
Choć był tu prezydent Chin i wydawało się, że...
choć był, tak jest, choć, yy, choć miałem okazję poza Polską, dodam, rozmawiać z dyplomatami chińskimi, zadałem pytanie, yy, skąd te decyzje o pomijaniu Polski. Powiedzieli, ku mojemu zdumieniu, tego się nie spodziewałem, że Polska jest nieprzewidywalna.
O!
To znaczy, że z punktu widzenia biznesowego, po tym jak Macierewicz im powiedział,
Czyli jak kraj jest, jak jest, jak jest kraj nieprzewidywalny, to jest tak samo nieprzewidywalny dla partnerów, jak i dla konkurentów, teoretycznie.
tak jest. Ale oczywiście, że tak, dlatego że dla, zarówno dla, dla, dla wszystkich partnerów. Przecież jeśli partnerzy spoza Unii Europejskiej inwestują na terenie jednego z państw unijnych, to nie ze względu tylko na rynek wewnętrzny, tylko na możliwość eksportowania już bez...
Znaczy nie tylko dla sojuszników, ale dla wszystkich, dokładnie. Ale w Afryce to, to Chiny inwestują ze względu na stabilizację?
bez inwestują głównie ze względu na albo na pozycję strategiczną portu, co jest bardzo ważne dla rozwoju chińskiej floty wojennej, albo inwestują ze względu na kontekst. Oni myślą naprawdę globalnie i strategicznie.
Nie, to, to chciałem...
Polska, Polska jest tutaj jednym z elementów, to znaczy to jest bardzo ważne w kontekście Brexitu. Jeśli inwestowano na terenie Polski czy Wielkiej Brytanii, to dlatego, że miała dostęp do ogromnego pięćsetmilionowego rynku wewnętrznego.
To o Brexicie jeszcze za chwilę.
Jeśli Brytyjczycy powiadają, my się wypisujemy, to w tym momencie następuje ogromne zaniepokojenie, odpływ inwestycji i odpływ stu miliardów funtów.
Za, za chwilę jeszcze o Brytyjczykach. Proszę tylko powiedzieć, czy pana zdaniem z punktu widzenia naszej polityki zagranicznej, tego jaka jest i jaka teoretycznie może być za siedem miesięcy, to te wybory europejskie mają średnie znaczenie, duże, ogromne?
One mają znaczenie, ja powiedziałbym, no po pierwsze Parlament Europejski odgrywa pewną rolę e, jako jedna z tych instytucji, e, ale one są ważne głównie z punktu widzenia wewnątrzkrajowego. Znaczy dla stabilizacji sytuacji w Unii Europejskiej. Unia Europejska potrzebuje takich pozytywnych bodźców Psych- psychologicznych.
Czyli ja rozumiem, że one są o tyle ważne, o ile mogą świadczyć o tym, że zmieni się władza, a więc polityka zagraniczna. I w tym sensie.
Między innymi, między innymi, ale również dlatego, że e, potrzeba jednak przy wszystkich różnicach ideologicznych, potrzeba między głównymi e, tymi rodzinami politycznymi porozumienia, żeby wyłonić większość, żeby to mogło funkcjonować. Przy wszystkich zarzutach o tym, że Unia nie posiada demokratycznego mandatu, o czym mówił między innymi minister Czaputowicz w Sejmie, że potrzebuje wzmocnienia tego demokratycznego mandatu, że narodowe parlamenty powinny odgrywać większą rolę, to nie ma to najmniejszego znaczenia, ponieważ one odgrywają już dzisiaj dużą rolę. Natomiast par- przez Parlament Europejski jednak przechodzi akceptacja wszystkich em, pomysłów em, e, dziedziny prawa europejskiego, które przychodzą z, z Komisji Europejskiej. Więc to jest ważne, ale to jest również ważne w kontekście wewnątrzkrajowym mm, każdego z państw członkowskich.
Był pan szefem polskiej sekcji radia B B C. Ile lat pan mieszkał w Londynie?
dwadzieścia cztery.
Czy rozpoznaje pan w, w Wielkiej Brytanii, którą zna pan świetnie, tę znaną przez siebie Wielką Brytanię, patrząc na dzisiejszą brytyjską politykę?
Nie.
Co się stało?
Nie rozpoznaję. To znaczy, nie, wie pan, jako szef sekcji polskiej B B C miałem do czynienia, a również e, reprezentując e, nieoficjalnie Solidarność, K O R przed tym i tak dalej, miałem mnóstwo kontaktów e, z elitą polityczną, zarówno Labour, Torysów, jak i liberałami.
Ale również miałem do czynienia z Foreign Office, którzy nie bardzo przychylnie patrzyli na te nasze zabiegi narodowo-wyzwoleńcze w ramach sekcji polskiej B B C i poza tą. Otóż to byli profesjonaliści. Nawet jak oni czegoś nie chcieli, potrafili to przeprowadzić w taki sposób, który był cywilizowany, zrozumiały i, i, i dający możliwości porozumienia się.
Ale mówi pan o tych politykach czy o służbie cywilnej?
I również w służbie cywilnej.
Ale służba cywilna została.
Oczywiście, ale służba cywilna jest kompletnie rozwalona.
Czym?
Foreign Office nie wie, co robi. Trzeci przedstawiciel w ramach Foreign Office do negocjacji Brexitu zrezygnował, ponieważ nie miał żadnych dyspozycji ze strony e, Downing Street. E, wszyscy powiadają, którzy mają kontakt, że Brexit będzie stanowił ogromną e, zmianę w funkcjonowaniu instytucji.
To za chwilę, to za chwilę o tym, ale chcę się dowiedzieć, co się, co się, co się zmieniło z klasą polityczną, absolwentami Harrow, Eton, Oxfordu, Cambridge, najlepszych brytyjskich uniwersytetów, a więc najlepszych światowych uniwersytetów, którzy, która to klasa polityczna według mnie zachowuje się bardziej dysfunkcjonalnie niż Polska w tej chwili.
Nie, nie, nie rozpoznaję, nie rozpoznaję braku racjonalności. Dlatego, że dlatego myślą głównie.
O co chodzi? Co się stało? To nie jest tylko, bo Putin i tak dalej, trolle, to wszystko można... Co się stało z nimi?
Jednak, jednak, jednak klasa polityczna nie funkcjonuje w próżni, tylko funkcjonuje za pośrednictwem reprezentacji politycznej i bardzo silnego establishmentu.
Z elitą?
Ale jednak tej klasa w momencie, w którym klasa polityczna, w którym partie polityczne zaczęły głównie jednak myśleć w kategoriach ideologicznych, a nie pragmatycznych, kiedy zaczęły myśleć głównie o interesie własnej partii, znamy to z Polski mhm. również, raczej niż o interesie Wielkiej Brytanii, to w tym momencie, no wiemy, a pan to znakomicie wie, że Cameron to przeprowadził głównie po to, żeby, że tak powiem, zdyscyplinować swoją własną partię, uzyskać mandat do dalszego rządzenia.
I powiedzmy też uczciwie, oskarżając go o to, że jest największym luzerem być może ostatniego ćwierćwiecza, że jak zdecydował się na referendum, to nie były aż tak strasznie powszechne głosy, że to jest kompletny idiotyzm.
No było ogromne zaniepokojenie.
Było zaniepokojenie, ale nie było pewności, że było raczej poczucie ryzykowne, ale też
Było ogromne zaniepokojenie. Nie, nie, nie było, nie było pewności, ale wie pan, referendum w Wielkiej Brytanii to jest bardzo rzadkie zwierzę, ponieważ to jest rzeczywiście stricte demokracja parlamentarna.
bardzo rzadkie, czyli nie wiadomo, w którym pobierze kierunku.
I co więcej, i suweren, suwerenem nie jest naród, tylko suwerenem jest parlament. To jest bardzo ważna zmiana konstytucyjna. Mimo że Wielka Brytania nie ma pisanej konstytucji, ma bardzo silną konstytucję jako system praw i przyzwyczajeń.
To co się zdarzy za jedenaście dni?
Wszystko się może zdarzyć.
Czyli nie wiemy.
Kompletnie nie wiemy, łącznie z tym, że Wielka Brytania w momencie, jeśli na przykład, co jest możliwe, po raz pierwszy ukażą się podziały w ramach Unii Europejskiej, to może być odrzucenie propozycji o przedłużeniu i w tym momencie albo będzie rozpisane wybory, co może doprowadzić do drugiego referendum.
Ale, ale, ale pan wie, że, wy, że, że, że prawdopodobieństwo tego, że Unia, yy, nawet jeśli będą te odrębne głosy, bo, bo mogą być, to prawdopodobieństwo, że Unia nie wykaże jednomyślności na zasadzie, dobra, dajmy im jeszcze czas na przykład do czerwca, jest raczej niskie.
Moim zdaniem to jest bardzo prawdopodobne i, i sprawa do czerwca to jest, że, że dadzą, że, że dadzą, że jednak większość.
Znaczy co? To, że, że przedłuży. Tak. I w czerwcu będziemy w tym punkcie, w którym jesteśmy dzisiaj, tak?
Prawdopodobnie z tym, że Wielka Brytania ogłosi wtedy twardy Brexit, nie będzie brała udziału w wyborach do Parlamentu Europejskiego, ale to jest bardzo ważne, ponieważ w traktacie jest napisane,
Ale ona może, to ona w czerwcu może ogłosić twardy brexit, a wybory są dwudziestego szóstego maja.
no to prawda, to jest, to jest, to jest wszystko kompletnie.
To co będzie?
Proszę pamiętać o tym, że w traktatach jest napisane, że Parlament Europejski może się zebrać przy obecności przedstawicieli wszystkich państw członkowskich. W momencie, jeśli nie będzie przedstawicieli Wielkiej Brytanii, w tym momencie wszystkie decyzje Parlamentu Europejskiego mogą być uznane za nieważne i będzie, będą drugie wybory. To wszystko jest strasznie szkodliwe.
Czy widzi pan w Wielkiej Brytanii osobę, siłę polityczną, albo jeszcze, żeby to bardziej uczynić takim amorficznym, energię polityczną, która jest w stanie pojawić się i poprowadzić to wszystko w racjonalnym kierunku?
Nie ma. Nie ma takiej.
Nie ma.
Nie ma takiej. Mamy przywódcę Partii Pracy, który jest ortodoksyjnym komunistą i był zawsze od lat pięćdziesiątych, kiedy się zaznaczył, wrogiem NATO, wrogiem Unii Europejskiej. W związku z tym jedyne, o czym on myśli, to jest zwolennikiem Hamasu, ale jedyne, o czym on myśli, to jest o tym, ażeby doprowadzić do wyborów i ewentualnie na tej fali zmienić rząd, objąć, objąć rząd.
Zwolennikiem Hamasu, zwolennikiem Chaveza, a on może wygrać?
Może wygrać.
Corbyn może zostać następnym brytyjskim premierem?
Corbyn, Corbyn, Corbyn może zostać.
I to będzie już pełna katastrofa.
Bo to dlatego, dlatego, że jeśli nie dojdzie do Brexitu, takiego, jakiego sobie wymarzyła większość, która na tym głosowała, to w tym momencie partia konserwatywna może zapłacić bardzo wysoką cenę.
Czy pana zdaniem dzisiaj stawką jest to, czy Wielka Brytania uniknie katastrofy, czy dzisiaj przed Wielką Brytanią istnieje wyłącznie wybór katastrofy?
I wybór katastrofy z najgorszym, o czym mówił Norman Davies już około kilkanaście lat temu, o możliwości rozpadu tego dumnego, historycznego mocarstwa europejskiego.
Czyli Szkoci i powiedzą bye bye.
Zdecydowanie Szkoci pozostaną przy Unii Europejskiej. Również sytuacja w Irlandii Północnej jest taka, że może naprawdę dojść ponownie do rozlewu krwi, co byłoby mm, dramatem równie, nie tylko ze względu na straty ludzkie, które mogą nastąpić, ale również dramatem politycznym, bo to zmienia atmosferę od razu w całym regionie.
Czy kiedykolwiek przyszłoby panu do głowy, że taki naród jak Brytyjczycy, naród, który się zachowy-, zachowywał w różnych trudnych sytuacjach dzielnie, powściągliwie, taka ta formuła Grace Under Fire, że nagle straci instynkt samozachowawczy?
Nigdy. Z tym, że powinni, z tym, że powinniśmy pamiętać, powinniśmy mówić Anglicy. Wszystko to, o czym my mówimy, tak naprawdę dotyczy Anglików, nie dotyczy Szkotów, Walijczyków.
No dobra, czy kiedykolwiek przyszło panu...
Nie, absolutnie nie.
Nie.
Znaczy ja miałem pewne wyobrażenie ym, i ono nie było iluzoryczne. Wyobrażenie o Anglikach właśnie jako racjonalnych, czasami sukinsynach, którzy, prawda, bardzo zimno y, kalkulują naród.
Zimnych te... Na przykład wobec nas, na parę razy nam to okazali.
Na, ale oni to okazali wobec całego świata i nikt się nie powinien co do tego dziwić. To jest po prostu dla mnie kompletny szok. I to jest szok również dla bardzo wielu ludzi w samej Wielkiej Brytanii.
<laughs> Ludzie, ten kraj został tak podzielony teraz na tle Brexitu, że znamy sytuację jak z Polski, gdzie czasami rodziny i przyjaciele się ze sobą nie spotykają po to, żeby się nie kłócić.
Czy Zorba był Grekiem?
<laughs> Zorba, a skąd to pytanie?
Bo zaczynam mieć wątpliwości, czy nie jest Zorba the Englishman.
<laughs> Zorba the Greek. The Englishman, tak. Nie wiem, wie pan, to jest, to jest dramat również i dla Europy, dlatego że Wielka Brytania jest nam naprawdę potrzebna. Potrzebna jest jako pewien punkt odniesienia dla e, prowadzonej polityki, polityki mocarstwowej i nieprzypadkowo od razu pojawiła się koncepcja zbudowania Rady Bezpieczeństwa Unii Europejskiej, Rady Bezpieczeństwa Europy, po to, żeby Wielka Brytania znalazła formalne forum uczestniczenia w procesach europejskich. Znaczy nam po prostu jest potrzebna.
Był kanał La Manche, jest totalny kanał. Bardzo dziękuję.
Kanał, on się nazywał kanał angielski.
To prawda. Eugeniusz Smolar, serdecznie dziękuję.